Cześć! Dzisiaj w kolejnym filmie mam dla Was haul, bo przyszła dla mnie taka wyjątkowo duża paczka wypełniona, o, jak tutaj widać, Lego, więc w środku jest trochę klocków, a ja teraz całego tego kartonu nie będę otwierał. Pokażę Wam po prostu za chwilę, jak to rozpakuję, jakie zestawy są w środku, jak będę to wyciągał, co tam po kolei jest, bo są tam rzeczy naprawdę fajne. Dobra, stwierdziłem, że po rozpakowaniu tego z tej folii i obróceniu, no, macie już spoiler alert na pudełku, co tam w środku jest, ale otwórzmy to sobie razem, bo pudełko jest naprawdę ciężkie i obszerne. No i proszę bardzo, całe wielkie pudło radości wypełnionej Harrym Potterem. Mamy tutaj trochę dodatków, trochę nowości. Dla mnie, o! Praktycznie całe wydania, wszystko co było. Część zestawu, chyba dwa zestawy są otwarte, reszta jest nowa. Więc mamy tutaj genialny Zakazany Las z centaurami i Dolores. Świetny zestaw. Odłóżmy to na bok. Mamy powóz z Beauxbatons, czyli przybycie tutaj też fantastyczny zestaw. Mamy chatkę Hagrida. A jakże, o, proszę bardzo. Mamy kalendarz adwentowy i o ile się nie mylę, to jest ten z poprzedniego roku. Mamy tutaj w tej paczce, o, dodatkowe minifigurki, proszę bardzo. Hermiona jest w przygodach w Hogwarcie, Syriusza Blacka. A tu widzę, że mamy jakąś otwartą, no to dodatki za darmo, to dorzucał sprzedający. Pewnie te figurki są w środku. Zobaczmy, co tam w środku jest. Widzę tutaj dodatkowego śmierciożercę, Harry'ego Pottera, Zgredka, profesor McGonagall, Quirrella, Hagrida. No ciekawe, kilka gratisów naprawdę fajnych się tu trafiło. Co mamy dalej? Mamy, o, proszę, Rogogona węgierskiego. Mamy rycerza. Mamy tutaj błędnego rycerza. Też genialny zestaw. Pokój życzeń, czyli też tutaj tegoroczną nowość. Mamy, o, proszę bardzo, Rise of Voldemort. Jeden już taki zestaw mam, ten jest drugi, więc będzie pewnie z czasem do sprzedania. Mamy powóz, ucieczkę Grindelwalda, też bardzo fajny zestaw. Mamy Expecto Patronum, czyli scenę w Zakazanym Lesie. Ten zestaw też mam, więc Ben pójdzie pewnie na sprzedaż. No i mamy taki malutki secik. O, ten też był jednym z tych otwartych, czyli zakazany. A, legowisko Aragoga w Zakazanym Lesie. To już pokazywałem. No i mamy to. To jest naprawdę super sprawa. Pewnie po wielkości już. O, niech złapie ostrość. Możecie się domyśleć, co to jest, bo proszę bardzo, to jest zestaw kolekcjonerskich, tych specjalnych minifigurek z Bricktobera. Więc mamy tutaj te cztery figurki. To też był gratis do całego tego pudła, więc słuchajcie, będzie co recenzować. Coś mi mówi, że dużo Harry'ego Pottera się na kanale pojawi. Ja to wszystko chowam, wrzucam, zamykam i proszę bardzo, kilka kilogramów Lego Harry Potter dołącza do kolekcji. Jaram się! Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!